Gość wymyśla sobie kartonowe polskie zabawki i w ciągu kilku lat udaje mu się dotrzeć, wiesz, do wielu miejsc na świecie. Z jednej strony to jest wow, nie?
Tak, tak.
Typu kurde, udało się. Z drugiej strony to pięknie pokazuje, no i co z tego? To wcale nie oznacza, że kasa kapie, wiesz, drzwiami i oknami i miliardy płyną na konto, bo to cały czas jest ciężka robota z dostawą towaru, z odkryciem tego, co by klient chciał, prawda?
Nie no, tak, tak. Ja bym chciał robić takie rzeczy, tak?
Mhm.
Typu samochody, znaczy jeszcze bardziej, znaczy ja to w ogóle bym robił takie super, wiesz, precyzyjne i dopieszczone rzeczy.
Mhm. Technixa byś chciał robić.
Tak, ja bym chciał Technixa. No i jest taki pomysł, że kiedyś może tego Technixa rzeczywiście będziemy robić, ale na razie
Trzeba na niego zarobić.
chcemy spróbować pójść w troszeczkę inną stronę, robić takie rzeczy modularne. No,
Jak ci się udaje utrzymać tą chęć i tą pasję w sobie? Udaje ci się? Czy miałeś momenty zwątpienia?
udaje mi się. Znaczy, wiesz co, z chłopakami doszliśmy do jednej rzeczy, jaki ja mam, co jest ze mną.
Mhm.
<laughs> Jak mam projekt, zrobić projekt, którego nie czuję kompletnie, to go nie zrobię.
Mhm.
Znaczy mogę siedzieć, kurczę, wiesz, tygodniami, męczyć, nie pójdzie.
Mhm.
Przećwiczyliśmy
Po czym wiesz, że nie czujesz?
po tym, że nie jestem w stanie pierwszego dnia zrobić szkicu i wstępu.
W większości biznesów jest hejt, on jest naturalny. No tutaj za co można hejtować, no? Rozumiesz, nowe technologie dzisiaj wchodzą.
Jeszcze nie mam pomysłu, ale...
Rozumiesz, virtual reality wchodzi, hejt, bo za drogie, bo będzie odłączenie od ludzi.
<laughs> Mhm.
Tu masz kilkadziesiąt złotych, naprawdę według mnie na każdą kieszeń. Artystyczne walory, edukacyjne, bawisz się z dziećmi, dziecko może rozwijać wyobraźnię przestrzenną, wszystko. No kurwa, masz same, same plusy, tak?